Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Mariusz, witam was w kolejnym, yy, w kolejnych skrótach, spotkaniach. Tym razem jest to faza pucharowa, jedna ósma finału. Yy, hi, tutaj Francja zagra z Nigerią, a więc Francja pierwszy zespół grupy C, mimo porażki w końcowych sekundach z Danią, yy, a także Nigeryjczycy, którzy fantastycznie ten turniej rozpoczęli, ale musieli ostatecznie uznać wyższość w grupie Argentynie i pięciu bramkom Leo Messiego. Oto składy, w jakich dzisiaj zobaczymy obydwa zespoły. Francja! Jak widzimy w bramce Hugo Lloris, dalej Umtiti, Varane, Sidibe, Mendy, Pogba, Kante, Matuidi, Griezmann, Giroud oraz yy, Mbappé. A tutaj Nigeria i w bramce Ezenwa, dalej Trost, Ekong, Balogun, Echezil, Omeruo, Ndidi, Obi Mikel w pomocy, Musa i Moses na skrzydle, a w środku Odion Ighalo, który notuje nieprawdopodobnie dobry turniej. Ma już na swoim koncie pięć bramek. No i rozpoczynamy to spotkanie. Wrzutka Nigeryjczyków, uwaga, Musa głową, rykoszet i Ighalo właśnie zdobywa pierwszą bramkę w tym spotkaniu. jeden do zera. To jest szósta bramka na tym turnieju Odiona Ighalo. Fantastycznie rozpoczyna się to spotkanie dla Nigeryjczyków, na których nikt tak naprawdę nie stawiał, bo to jest najmłodsza drużyna turnieju, ale Francuzi również są jedną z najmłodszych drużyn. Tutaj kompletny rykoszet, brak szans na obronę przez Llorisa. No i tutaj Musa, no to chyba od Umtitiego odbiła się ta piłka, Odion Ighalo po prostu tam stał, nie ma mowy o spalonym. I jeden do zera, ale Francuzi ostro zaczęli atakować. I już mamy remis, to jest kolejna akcja, to jest kolejna akcja i piąta minuta zaledwie, a Kylian Mbappé doprowadza do remisu. Mm, remisu, który na pewno uspokoi poczynania Francuzów, bo jednak zaczęli dosyć nerwowo, to Nigeryjczycy zaczęli prezentować lepszą, yy, lepszą jakość w ofensywie, ale Griezmann świetnie tutaj dośrodkował, yy, zatrzymał się Omeruo, a raczej zatrzymał się Mbappé, Omeruo pobiegł dalej, zgubił krycie. No i Mbappé został niepilnowany przez ułamek sekundy, Trost Ekong nie zdążył, Ezenwa miał piłkę na rękach, ale to było za wiele, za wiele, żeby mógł tą piłkę wyciągnąć. Mamy remis po pięciu minutach, przypomina to spotkanie wczorajsze rzeczywistego świata Chorwatów z Danią. Tymczasem, jak widzimy, Nigeryjczycy atakują. Uwaga, obok słupka! Onazi próbował. Nigeryjczycy jednak cały czas utrzymują się przy piłce. Groźniejsza ta akcja. Znowu Ighalo obok słupka! No, ma tutaj zielone światło ten zawodnik, żeby oddawać strzały z każdej pozycji na boisku. Mendy, wrzutka, Giroud, głowa, Ezenwa, mógł, myślę, że mógł to łapać, ale wybił piłkę do boku. No i cały czas Francuzi w defensywie mimo wszystko jednak. To jest bardzo wyrównane spotkanie obok słupka Musa.
No, mogło być dwa do jednego dla Nigeryjczyków. Na razie Francuzi niemrawo dosyć. Giroud będzie strzelał, nie? Mbappé! No i prosto Ezenwę, ten jednak nie zdołał piłki złapać za pierwszym razem, musiał ją łapać. Po raz drugi Mbappé do Giroud, uwaga, uderzenie obok słupka! Mógł tego Ezenwa nie wybronić, a więc Francuzi również kąszą tutaj. Dobre wrzucenie piłki, znowu próba Giroud, znowu Ezenwa. Druga połowa już zdecydowanie lepsza w wykonaniu Francuzów. Je, niemniej jednak Nigeryjczycy atakują. Etienne Gilles ma piłkę. Zgranie do środka. Ndidi! Ale bez problemu łapie tą piłkę Hugo Lloris. pięćdziesiąta piąta minuta spotkania i znowu ma piłkę Ighalo. Będzie uderzał. Tak jest! Obok słupka milimetry! Tylko dzieliły zespół Nigeryjczyków od drugiej bramki. Tymczasem N'Golo Kante po rzucie z autu będzie rzut rożny. Będzie rzut rożny dla Francuzów. Pogba z rzutu rożnego już raz z tego właśnie narożnika padła bramka, ale teraz ładnie wybijają Nigeryjczycy. Piłkę ma jednak Mendy. Kante, C D B kapitalnie zagrał i to jest dwa! dwa do jednego. Olivier Giroud. To jest dobre spotkanie Oliviera Giroud. Nie, może nie dominował fizycznie, ale miał kilka groźnych strzałów i teraz skończyło się to bramką. I szczerze powiedziawszy, jeśli to było dobre spotkanie Giroud, no to trzeba powiedzieć, że, yy, że po prostu cała drużyna w tym momencie spisuje się dobrze. No i naprawdę brawo dla Giroud za tą bramkę, za tą akcję, bo to był trudne, to było trudne uderzenie. Takie z pierwszej piłki, piłka jednak wypieszczona, zagrana idealnie do nogi tutaj. Kapitalnie Ezenwa zatrzymał się w miejscu, został złapany na wykroku, bo szedł do środka bramki i jeden do, y, jeden do zera, chciałoby się. dwa do jednego prowadzą Francuzi. Ładnie, nawet bez patrzenia podciął tą piłkę Giroud. I wielka radość w obozie Francji. Natomiast muszą teraz odrobić straty Nigeryjczycy. Ighalo znowu będzie uderzał z dystansu. A jakżeby inaczej? No tylko, że tym razem daleko obok bramki z lewej nogi pro Ighalo. Troszkę zaczął się nam gubić Ighalo. Za dużo tych strzałów. Teraz znowu próba i tutaj niby Lloris powinien bez problemu to złapać, ale musiał interweniować dosyć panicznie. No i to, to wygląda troszkę słabo. siedemdziesiąta minuta gry. Kylian Mbappé ma piłkę. Swobodnie wycofuje do Mendiego. Dwójkowa akcja. Znowu Mbappé. Dośrodkowanie. Zgranie kompletne i to jest bramka. To jest bramka samobójcza Ezenwa. Gdzieś tam ta piłka została w blokach. Zderzyli się ze sobą trzej gracze, Giroud, Ezenwa, a także prawdopodobnie Trost Ekong.
No i ostatecznie ta piłka wturlała się do bramki. Kolejne samobójcze trafienie na tych mistrzostwach. No zdecydowanie to Troost Ekong tam przeszkadzał Ezenwie w skutecznej interwencji. I ta piłka, nie wiem, czy nie powinna być tak naprawdę zapisana tutaj ta bramka Kylianowi Mbappé. Nie, tu jeszcze opanowywał Giroud. Chyba to nawet Giroud powinien być tutaj autorem tej bramki, ale ostatecznie uznana ona została Ezenwie. A tutaj niebezpieczna sytuacja, ale Ighalo nie, nie dał rady wyskoczyć. No i zmiana w zespole Nigerii. Victor Moses schodzi do niego Kelechi i Iheanacho. No Moses bezbarwny mecz kompletnie, jak widzicie też na skrótach wcale go nie było widać. Tymczasem Griezmann, często zmieniali pozycję Francuzi. Antoine Griezmann kapitalnie podaje. Giroud wychodzi sam na sam, cztery! Nie, Ezenwa teraz fantastycznie broni. No ciężko się przyczepić naprawdę do Nigeryjczyków, bo widać po prostu brak doświadczenia. Francuzi, mimo że są młodzi, to są jednak niesamowicie doświadczeni. To są gracze, którzy grali na poziomie Premier League. Teraz jeszcze Iheanacho był bliski, żeby oddać celny strzał, ale nie potrafili strzelić z pola karnego Nigeryjczycy i chyba to był ich główny problem w tym spotkaniu. Dlaczego strzeli tylko jedną bramkę? trzy do jednego przegrywają, a Franca, Francja, <laughs> Francja melduje się w jednej czwartej finału. Do zobaczenia, cześć!